Cześć, z tej strony Marcin, zapraszam Was na kolejną imprezę z cyklu B M W Tech Club, w której takim technologicznym okiem przyglądamy się najnowszym samochodom B M W. Tym razem trafią na tapet B M W serii osiem, czyli iPhone świata motoryzacji, a także B M W X pięć, którym mamy jeździć nawet, e, w terenie, offroadowo. A póki co czekam na parkingu na Bolka, z którym teraz udamy się B M W X trzy prosto na imprezę w Olsztynie. Siema. Siema.
Robisz live'a?
No i jedziemy, kierunek Olsztyn, będziemy na miejscu za jakieś ile? Według Google'a dwie dwadzieścia, ale zobaczymy, co da się z tym zrobić. <laughs> Czary mary. I co się wydarzy? O. Bolesław Harry Potter Breczko.
A tak można przyłączać tę piosenkę.
Na mnie też zadziała?
Tak.
O. No dobra, w końcu właściwa osoba na właściwym miejscu. Okej, dojechaliśmy cało zdrowo i bezpiecznie na miejsce samochodami B M W X trzy. Plan na imprezę mamy następujący. Dzisiaj przybyliśmy do hotelu, jutro mamy jazdy testowe. Najpierw moja grupa będzie jeździła B M W X pięć, później przesiadamy się do serii osiem i mamy do zrobienia taką oto trasę. Sprawdzimy teraz asystenta, y, cofania. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to samochód odtworzy nasz ruch i sam wyjedzie z miejsca parkingowego, także zobaczmy. Zatem sprawdzamy, wrzucamy wsteczny bieg. Teraz na ekranie musimy sobie aktywować asystenta cofania. I spójrzcie na to. I samochód sam zaczyna jeździć. Nie mam rąk na kierownicy. Muszę tylko kontrolować, y, pedał hamulca, żeby samochód nie rozpędzał się za szybko. I samochód sam wyjeżdża z miejsca parkingowego. Dokładnie po tej trasie, po której sam go zaparkowałem.
On po prostu będzie pamiętał ostatnie pięćdziesiąt metrów. Mhm. Przejechane z szybkością, o ile pamiętam, nie większą jak trzydzieści na godzinę.
Dobrze, czyli teraz jedziemy sobie po prostu do przodu. Samochód skanuje, e, pobocze, tak? Ok.
Teraz.
I możemy.
Mhm.
Dobrze, także zaczynamy automatyczne parkowanie.
Znowu kierownica rusza się sama, a my parkujemy między jednym samochodem i drugim.
I go podniesiemy jeszcze jedno wyżej, bo on w końcówce się, w końcówce się obniżył.
A tu masz podnoszenie.
Tak jest. Stop, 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 stop. Spójrzmy na widok e, kamery off-road i od razu to, czego w ogóle nie widać przed, przez maskę, no bo widzimy niebo. Na kamerze jest widoczne mniej więcej jak, jak wygląda skręt drogi.
Jak kręcić.
Mhm. Tam dwa większe wzniesienia. dwadzieścia, trzydzieści procent, trzydzieści pięć procent. Zatrzymaj się proszę. Jedziemy dalej. Trochę w lewo.
Jesteśmy już po testach B M W X pięć. Teraz wsiadamy, właśnie wsiedliśmy do nowej ósemki. Przed nami trasa, która będzie miała około sto dwadzieścia kilometrów. Mamy na nią jakieś dwie godziny do przejechania, <laughs> czyli raczej powinniśmy dać radę w tym samochodzie.
To my?
Aż się trzęsie. Czujesz to?
Tak.
W sześciuset metrach proszę skręcić w lewo.
Okej, już z fotela pasażera, bo za kółkiem tego auta nie chciałem nagrywać przy takiej mocy i przy takich mm, parametrach. Kiedy B M W zapraszało nas na ten event, liczyłem na naprawdę niezłą zabawę, tymczasem okazało się, że to są jednak tortury.
Po trzystu metrach proszę skręcić.
Event okazało się, że to są po prostu czyste tortury, ponieważ jeździmy po ulicach, y, zupełnie publicznych drogach, które mają ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Silnik mruczy, mamy ponad pięćset koni pod pedałem gazu. No i niestety blokuje nas polskie prawo.
Teraz proszę skręcić w prawo w ulicę ulica Mazurska.
No cóż, może kiedyś przy innej okazji uda się wycisnąć z tego samochodu trochę więcej. Kluczyk w jakiejś takiej mało spektakularnej wersji, bo jest też wersja taka z, z ekranem. Kluczyk naładowany, można jechać. Takie czasy.
No dobra, z tym kluczykiem to taki trochę żart, ale trochę nie, no bo trzeba go ładować, ale jednocześnie on się ładuje sam, kiedy jest w samochodzie, bo mamy tutaj specjalną ładowarkę indukcyjną i kiedy kluczyk odkładam w to miejsce, to on się ładuje. No i niestety koniec tego dobrego. Wracam już do Warszawy po evencie B M W odstawić samochód dojazdowy, czyli B M W X trzy. Zatem podsumujmy sobie tak na szybko nową edycję wyjazdu B M W Tech Club. Chyba największe wrażenie zrobił na mnie offroad. B M W X pięć ma bardzo fajny tryb offroadowy, w którym możemy sobie zdefiniować jedną z czterech nawierzchni. Natomiast taką wisienką na szczycie tortu było dla mnie to, że ten samochód potrafi sam pokonywać wzniesienia. Sam odpowiednio przyspieszał, hamował, sam przerzucał moc pomiędzy wszystkimi czterema kołami, bo oczywiście był tam napęd X-Drive. No i zjechaliśmy bez żadnego problemu. Najfajniejsza część tych nowych B M W to jest ta część na kierownicy po lewej stronie. Tutaj sobie mogę ustawić asystenta trzymania się w pasie ruchu, dzięki któremu samochód właściwie sam skręca, zwłaszcza na trasie. Można też sobie ustawić aktywny tempomat i limiter. Generalnie jeżeli włączymy asystenta pasa ruchu plus aktywny tempomat, no to trasę samochód pokonuje sam. Sam hamuje, sam przyspiesza. Drugim autem, które sprawdzaliśmy, było przepiękne, naprawdę przepiękne coupé B M W osiem. W tym samochodzie z kolei mogliśmy sprawdzić kilka różnych technologii, w tym na przykład nowy system iDrive w wersji siódmej, siódma wersja systemu operacyjnego, e, działającego na pokładzie samochodu. Fajną rzeczą jest to, że B M W osiem jeszcze mocniej integruje się ze smartfonem, bo to już nie jest tylko połączenie Bluetooth pozwalające na odbieranie połączeń czy na zmienianie muzyki. I okej, B M W chwali się tymi profilami trzymanymi w chmurze, czy też aktualizacją oprogramowania przez smartfona, no ale widać, że nie jest to taka firma, która wywodzi się ze świata technologii, no bo mamy kilka takich nieścisłości. Przykładowo w B M W osiem mamy system Apple CarPlay, który oczywiście jest bardzo fajny. On działa na tym dużym ekranie głównym w samochodzie. Natomiast B M W ma też funkcję kluczyka w smartfonie. Smartfon może być naszym kluczykiem, możemy nim włączać i odpalać samochód, ale ta funkcja działa tylko na Androidzie, czyli mamy tu połączenie Apple i Android, więc żeby obsłużyć wszystkie systemy w samochodzie, musielibyśmy mieć tak naprawdę oba smartfony, oba systemy. A kolejną świetną rzeczą w nowych B M W jest head-up display, który widzicie przede mną. Mega użyteczna rzecz i w sumie nie wiem, czy jest jakaś druga rzecz z tych nowości w samochodach, która w tak widoczny sposób wpływa na bezpieczeństwo w aucie. Super. Okej, ale abstrahując już od tych takich technologii mobilnych, bo przecież nie one są najważniejsze w samochodzie. Najważniejsze jest to, co jest zaszyte w samym aucie. Pod tym względem na wydarzeniu B M W Tech Club przekonałem się już po raz kolejny, że te samochody B M W są po prostu naszpikowane elektroniką, ale w takim pozytywnym znaczeniu. Ja, czyli osoba, która pierwszy raz jeździła w takim prawdziwym offroadzie, Osoba, która rzadko ma okazję jeździć takim super sportowym autem, no po raz kolejny poradziłem sobie z tym bez żadnego problemu. Nie miałem najmniejszych problemów z tym, żeby obsłużyć te samochody. No i udało się to właśnie dzięki technologii. I to by było właściwie tyle z kolejnej odsłony wydarzenia B M W Tech Club. Dajcie proszę znać w komentarzach, które technologie B M W najbardziej się Wam podobały oraz jakie technologie chcielibyście zobaczyć w przyszłych samochodach. Zapraszam też do zasubskrybowania naszego kanału, bo jak widzicie, pojawiają się tu treści nie tylko związane ze smartfonami, ale także z technologiami w szerszym tego słowa znaczeniu. No i mam nadzieję, że będziecie z nami, zostawicie łapkę w górę i suba i że zobaczymy się w kolejnych materiałach. Dzięki i do zobaczenia. Na razie.